Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy kanału Obudźcie się. Dzisiaj dobre wieści. Wieści prosto z Kanady. Dotyczą sytuacji, w której rodzice, będący świadkami Jehowy, nie chcieli zgodzić się na transfuzję krwi u swego niespełna siedmiomiesięcznego dziecka. Przeczytam artykuł, a potem pozwolę sobie na krótki komentarz. Szpital w Quebec pilnie zwrócił się do Trybunału o nakaz zapewnienia przeżycia wcześniakowi, którego rodzice są świadkami Jehowy. Podczas przesłuchania, które odbyło się w zeszłym tygodniu, doktor Tremblay, nie wiem jak to się czyta po francusku, zeznała o konieczności zapewnienia transfuzji krwi dziecku urodzonemu prawie dwa i pół miesiąca przedwcześnie. Ze względu na swoje przekonania religijne rodzice malucha sprzeciwili się transfuzji, co zmusiło szpital do udania się do Sądu Najwyższego. Adwokat rodziców sprzeciwił się żądanemu nakazowi, ponieważ w czasie rozprawy stan dziecka nie wymagał transfuzji. Doktor potwierdził, że stan dziecka był wtedy dobry, ale prawdopodobnie szybko się pogorszy. Pediatra neonatolog wyjaśnił, że badania naukowe pokazują, że dziewięćdziesiąt procent wcześniaków musi otrzymywać produkty krwiopochodne poprzez transfuzję. Sędzia uznał, że noworodek jest zagrożony ciężką anemią, która w przypadku braku transfuzji krwi może prowadzić do nieodwracalnych uszkodzeń, a nawet śmierci. Chociaż Sąd Najwyższy uznał prawo rodziców do wychowywania dzieci zgodnie z ich przekonaniami religijnymi, prawo do wolności nie obejmuje prawa do odmowy ich dzieciom leczenia uznanego za konieczne i dla którego nie ma innego rozwiązania, przypomina sędzia Cantin. Ponieważ doktor oszacował, że hospitalizacja wcześniaka potrwa cztery miesiące, sędzia upoważnił personel medyczny do przetoczenia krwi dziecku, jeśli to konieczne w tym okresie. Znowu, temat bardzo wrażliwy, a szczególnie dla tych, którzy mają swoje dzieci. Nie potrafię sobie wyobrazić, gdyby moja żona urodziła przedwcześnie nasze dzieci albo jedno z naszych dzieci, siedmiomiesięczne, i lekarz przyszedłby i powiedział, że jest duże zagrożenie ostrą anemią i po prostu śmiercią tego dzidziusia, a ja mówię, że nie zgadzam się na transfuzję. Bo co? Bo chcę zobaczyć to dziecko w raju?
Może ten siedmiomiesięczny dzieciak miał dać świadectwo w tym szpitalu? A nie, no sorry, rodzice mieli dać świadectwo. Poważnie? Ja nie potrafię tego pojąć dzisiaj. Tym bardziej, że jeśli chodzi o temat krwi, to gdybym miał mieć komitet sądowniczy w Zborze Świadków Jehowy, to chętnie sprowokowałbym rozmowę właśnie w tym temacie, bo to się tak nie broni u świadków, to się tak biblijnie nie broni, że jest to obrzydliwe po prostu, jest bulwersujące. Nie potrafię sobie wyobrazić bólu tych rodziców też, bo to wiadomo, że to nigdy nie jest tak, że o, to teraz super, trzeba dać świadectwo, najwyżej umrze. To nie są takie myśli. Ale ta presja, te ciśnienie, żeby dać świadectwo, żeby w- być wyzutym z naturalnego uczucia i przekładać jakieś prawa nad dobro dziecka, to jest chore. To jest po prostu chore. Nie wiem, jakie świadectwo dają świadkowie w takich sytuacjach personelowi medycznemu. Mniej więcej takie to jest moim zdaniem świadectwo, jak to, że jakaś część muzułmanów godzi się na to, żeby swoje dziecko dosłownie wysadzić gdzieś w jakimś zatłoczonym miejscu. Jeśli wiecie, co mam na myśli mówiąc wysadzić. To jest ten sam fanatyzm. Dokładnie ten sam. Tak samo szkodliwy nie tylko dla tych ludzi, którzy wyznają tę religię, ale też wszystkich dookoła. Myślę, że takie właśnie newsy i sytuacje pokazują, że jest to sekta. I choćbyście się nie wiadomo świadkowie jak zarzekali i mówili w służbie ludziom, że nie, bardzo kochacie swoje dzieci, ja wiem, że kochacie, ale daliście się zmanipulować, daliście się odwieść od przykazania miłości, daliście się po prostu totalnie zmanipulować, odczłowieczyć daliście się. I jeśli taka sytuacja, kiedy musisz decydować o życiu swojego dziecka, cię nie budzi, to mi się wydaje, że już nic cię nie obudzi. Jeśli jesteś rodzicem i tego słuchasz i usprawiedliwiasz jakoś tych rodziców, to jesteś dupa, a nie rodzic. Po prostu. Bo tłumaczenie sobie, że przez to, że ja dochowam wierności yy, teraz w tej próbie, to moje dziecko zmartwychwstanie i będę je wiecznie widział w, w raju, a jakbym teraz poległ w tej próbie, to może ono by przeżyło, ale ja bym może do raju się nie dostał. To w jakiego Boga ty wierzysz?
Dawid najpierw się pobarabara z Betszebą, później wysłał jej męża na pierwszą linię frontu, żeby zginął. Wylał swoje serce przed Bogiem i mu Bóg wybaczył, a ty myślisz, że ci Bóg nie wybaczy, nawet w tym twoim złym myśleniu na temat krwi. Chciałeś uratować dziecko i ciebie w raju nie będzie. Czy jesteś zdrowy? Przemyślcie to. Przemyślcie to. Ale to była dobra wiadomość. Na szczęście mam nadzieję, że temu maluszkowi nic nie grozi. Szanse na przeżycie i normalny rozwój ma dużo większe, niż gdyby ten sędzia okazał się jakimś odklejonym sędzią i powiedział, że nie no, rodzice decydują, jak chcą, żeby umarło, niech umiera. Bardzo dobrze, że ten szatański i podły system rzeczy czasami myśli i decyduje za was, kochani świadkowie. Dla dobra waszych dzieci. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się.